W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Nowenna do Ducha Świętego z Małą Arabką, świętą Marią od Jezusa Ukrzyżowanego. Dzień drugi. Duchu Święty, natchnij mnie. Miłości Boża, pochłoń mnie. Po prawdziwej drodze prowadź mnie, Maryjo. Matko moja, spójrz na mnie. Z Jezusem błogosław mnie. Od wszelkiego zła, od wszelkiego złudzenia, od wszelkiego niebezpieczeństwa zachowaj mnie. Słowo z listu do Galatów. Owocem zaś ducha jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie. Duch Święty szuka serc ubogich i pokornych, aby napełniać je łaską i uczynić z nich narzędzie swojej miłości. Słowo z Ewangelii Mateusza. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Kiedy uświadamiasz sobie, że nie potrafisz kochać, przebaczać, nie zniechęcaj się. Duch Święty czeka u bram Twego serca, abyś z pokorą zaprosił Go do swojego życia. Zapraszał na nowo każdego dnia, prosząc Ojca o dary Ducha Świętego, o Twój prawdziwy chleb codzienny. Bóg obdarza Cię miłością w nadmiarze. Jego miłość miłosierna, gdy pozwoli się jej przemieniać, pochłonie Cię, oczyści, uwolni od skupienia na, na siebie i będzie promieniować na innych. Módl się razem ze świętą Miriam. Panie, strzeż mnie zawsze w Twojej miłości, tak jak dziecko jest chronione we wnętrzu swej matki. Nie pragnę nic innego, jak tylko być Twoją. Jak dziecko staje się kruche i bezradne, kiedy wychodzi z łona matki, ja także byłabym nieszczęśliwa, gdybym wyszła z siebie. Chroń mnie, Panie, w Twoim łonie, strzeż mnie we wnętrzu Twojej miłości.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Miłości Boża, pochłoń mnie. Z pism świętej Marii od Jezusa Ukrzyżowanego. Mój Boże, co robić, aby zdobyć Twoją prawdziwą miłość? Wszechmogący Bóg zniżył się ku mnie, która jestem tylko małym prochem, i wyjaśnił. Dusza, która chce zyskać prawdziwą miłość Boga, pragnie, aby dobry Bóg był kochany przez wszystkich. Chciałaby przyjąć wszystkie krzyże, cierpienia, doświadczenia. Przez miłość do Boga na wszystko się zgadza. Cieszy się szczęściem innych. Niech dusza bardzo miłuje Boga Ojca, Ojca Niebieskiego, czułego i współczującego. Niech miłuje bliźniego bardziej niż samą siebie. Niech miłuje ubogich. Jeśli ma tylko kawałek chleba, niechaj nim podzieli się z nimi. A miłosierna dobroć Boga zatroszczy się o wszystko na dzień następny. O Stworzycielu, Duchu, przyjdź. Nawiedź dusz wiernych Tobie krąg. Niebiańską łaskę zesłać racz sercom, co dziełem są Twych rąk. Pocieszycielem jesteś zwan i najwyższego Boga dar. Tyś namaszczeniem naszych dusz. Zdrój żywy, miłość, ognia żar. Ty darzysz łaską siedmiokroć, bo moc z prawicy Ojca masz, przez Boga obiecany nam. Mową wzbogacasz język nasz.
Światłem rozjaśnij naszą myśl. W serca nam miłość świętą wlej i wątłą słabość naszych ciał pokrzep stałością mocy swej. Nieprzyjaciela odpędź w dal i Twym pokojem obdarz wraz. Niech w drodze za przewodem Twym miniemy zło, co kusi nas. Daj nam przez Ciebie Ojca znać, daj, by i Syn poznany był, i Ciebie jedno tchnienie dwóch. Niech wyznajemy z wszystkich sił. Niech Bogu Ojcu chwała brzmi, Synowi, który zmartwychwstał, i temu, co pociesza nas. Niech hołd wieczystych płynie chwał. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.